Halo? Już pracujecie?
Halo?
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 Tak, halo.
Dzisiaj mam dzień zajebisty. Jebać niedlascamu. Pa.
No, no to do...
Z cienia telefonu głos znajomy brzmi. Obce imię dane, nagle wszystko drży, ży. Obietnice złudne, lęk przysłania dzień. Mm, mm. Serce krzyczy nie daj, ale wątpliwość pnie się w cień. Mm. Czy to światło, czy cień, czy prawda, czy fałsz? Wierzyć nie chcę, a lęk wciąż trzyma nas. Gdy fałszywy bank zabiera twój czas, przyjdzie nowy dzień, odnajdziemy ich ślad.
Halo?
Dzień dobry panu. Nazywam się Halina. Jestem poszkodowana. Oszukali mnie też oszuści na dużą sumę. No i ja dzwonię w tej sprawie, czy, czy jest możliwość odzyskania tych pieniędzy. Możliwe państwo jakoś mo- może udzielić informacji, nie wiem.
A proszę powiedzieć, jak do tego doszło.
Na telefon zadzwonili. Ja jestem sama z Ukrainy, przyjechała tu po rozpoczęciu wojny. Zadzwoniła Ukrainka w języku ukraińskim, ona wiedziała o mnie wszystko, oni wiedzieli, że ona pracownica banku, zwróciła się do mnie imię i nazwisko, czy ja potwierdzam transakcję na pani Jaworską. Powiedziała, że nie. Czy ja taką osobę kojarzę? Nie. Zapytała jej, czemu w języku ukraińskim, no jesteśmy w Polsce. My obsługujemy ludzi z Ukrainy. No dobrze. I mówi, że zamrozi tę transakcję i połączy mnie z działem bezpieczeństwa. Drugi Ukrainiec. Weryfikację przysłał wszystko. No wcześniej dzwonili do mnie z banku i ja wiedziała, że mogę dzwonić. No i jeszcze jechała w tym metrze, trochę nie słychać, no to wszystko. Przyszła do domu, sprawdziła w aplikacji, no wszystko w porządku. On mi mówi, że Trzeba blokować, bo oszuści na mnie chcą wziąć kryptowalutę. Troszkę mniejszą sumę podali, która u mnie była na koncie. On podał numer konta, numer salda, numer karty plastikowej, wszystko on wiedział o mnie. Uprzedzał, że nikomu, żeby nie mówić o tym, że oni do mnie zadzwonili, jakby co to mi grozi więzieniem, że on otwiera dodatkowe bezpieczne konto, na które trzeba przelać pieniążki. W ten sposób, że oni zapelingowali bankomat i wpłatomat, że same banknoty po kodu seryjnym A A, że ich nie można w normalnym świecie wykorzystywać, że, że to jest własność działu bezpieczeństwa, trzeba zwrócić te pieniądze. Ja pytała później w banku, czy coś takiego jest. Oni powiedzieli, że jest. No i gotówką ja wszystko wypłaciła swojego prywatbanku, ze swojego banku, z bankomatu i pod wskazany adres przelała na Blika. Ja powiedziała, że Blikiem nie korzystam, nie ufam temu i nie umiem i nie chcę. Oni powiedzieli, że system będzie generował sam te kody z mojego konta. Oni, czyli podawali e, e, tych sześć cyfr, transakcja bez karty, wpłata Blik, e, wpisać sześć cyfr, akceptować. Mam, mam tylko paragony o wpłacie gotówki. To było w, w wpłatomacie Euronet.
I wie pani, z którego to bankomatu, tak? Ma pani informację, tak? Czy ogólną informację z bankomatu?
No, no, no tak, oni powiedzieli, na jaki adres ja muszę udać obok mojego mieszkania. Mieszkam w Warszawie, a wejście, tam jest bankomat mojego banku P K O S A z czerwonym żubrem. No i tam trochę w stronie jest przy Biedronce, jest wpłatomat Euronet. Ja mówiła, że ja pojadę do banku i to wszystko wyjaśnię, jakby co tam zwrócę te pieniądze, jak nie jest techniczny. No, nie zrobiła na pewno presja czasu i jakaś hipnoza, ja nie wiem czemu tak. No, nie wiem, ja nie mówię.
Wie pani co, ja bym chciał, ja bym chciał to wszystko dobrze zrozumieć, więc może będę mówił powoli, pani mówi, czy ja dobrze pamiętam, czy źle. Pani nigdzie się nie rejestrowała, tak? Na żadną tam reklamę. Po prostu ktoś do pani zadzwonił i powiedział, że pani jest konto zagrożone, tak?
Nie. Tak.
I znał pani dane, znał pani numer karty, znaczy numer konta i rachunku.
Tak. Numer konta, saldo, wszystko, imię, nazwisko, numer telefonu, wszystko on wiedział.
I pani kazali te pieniądze wypłacić, pani je wypłaciła, tak?
Tak.
Wypłaciła je w bankomacie, sama na razie, tak? I pani ma gotówkę w ręce.
Tak, tak.
Dobrze, i co pani robi z tą gotówką?
Tak.
Pani do wpłatomatu wkłada, tak?
Tak. Tak, transakcja bez karty, a oni mi kazali ten numer, kod BLIK, który ja muszę wpisać i akceptuję.
Yy, i... Mhm.
Mam na razie u siebie paragon.
Była pani z tym na policji? Była pani z tym na policji?
Byłam, byłam na policji, ale coś. Coś oni tam szukają, to już e, szósty tydzień, to było ósmego listopada. Sprawdziła, no zgłosiła na infolinię banku, zablokowała kartę, um, sprawdziła, gdzie najbliższy jest oddział komendy, a pojechała tam gdzieś około trzy godziny, poczekała w kolejce. Pani zapytała mój adres zamieszkania, powiedziała jechać na... Na mnie nakrzyczali, że jedź kobieta. No ja mam małe dziecko, cztery lata. Jedź do domu, nikt u ciebie dzisiaj nic nie, nie przyjmie do dwudziestej drugiej godziny. A to było tak początek dziewiątej godziny wieczora. No ja wróciła z powrotem na, na komendę, złożyła tam te zeznania, no oni od razu powiedzieli, że wyszło tam. Wysłali faksem, oryginały wysłali jak tam, nie wiem, kurierem, pocztą. Tam na dwa tygodnie wstrzymywali prowadzącego, naznaczył, prowadzącej nie było moja sprawa udzielona. Gdzieś tam, ja tak rozumiem, leżało na biurku. Później oni wysłali z powrotem, że oni wzięli, oni muszą to prowadzić. No i tak to dzieje.
Znaczy, wie pani, tak czy inaczej, <clears throat> jeżeli wszystko, że tak powiem, poszło z użyciem kodu BLIK, no to <clears throat> będzie bardzo ciężko cokolwiek odzyskać, tak powiem pani. Można powiedzieć, że praktycznie te pieniądze już poszły.
A dobra, ja dzwoniła, no ja dzwoniła na Euronet. Oni powiedzieli, że oni współpracują z organami ścigania, ale na wniosek policji, że będzie tam informacja, jakie konto, jaki bank.
No to dobrze. No to teraz, wie pani co, bo um, jeżeli oni są w stanie takiej informacji udzielić, o tyle dobrze, to ja pani proponuję taką rzecz. Niech pani na piśmie y, złoży y, taką informację na policji, że żąda pani, aby policja wystąpiła do Euronetu o udostępnienie tych danych. I pani zrobi taką kopię dla siebie i niech pani powie, że ma to być dołączone do akt i pani chce potwierdzenie, że pani to ma.
A jak to napisać?
No odręcznie, albo na komputerze, obojętnie. Że proszę o wystąpienie do sieci Euronet, o udostępnienie informacji.
yy, dotyczących powiedzmy tam przetwarzania tych danych. Znaczy niech pani po prostu powie na policji to samo, co zapytała pani do tego Euronetu. Tak? Skoro oni powiedzieli, że mogą te informacje udzielić, no to pani powiedziała, co pani chce.
Mhm.
No to oni... Trzeba teraz napisać to samo na papierze, ale do policji, żeby oni wystąpili o to do Euronetu.
Mhm.
Chodzi o to, żeby policja napisała...
A proszę o udostępnienie informacji od Euronetu.
Znaczy, nie, dokładnie jak to się tam, dokładnie się tam to nie orientuję, jak to się to nazywa, czy transakcje wykonane przez numer BLIK na, na, tej, na tym bankomacie, czy tam wpłatomacie tego i tego dnia.
No oni wystąpili do nich z wnioskiem i czekają na tę informację, co oni im odpiszą.
Czyli pani, aha, czyli wystąpili do, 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 do Euronetu, tak?
Policja, tak, tak.
No to teraz trzeba czekać, no. No to jeżeli pani mówi, że to zrobili, no to teraz trzeba czekać, no.
No a później jak, jak będzie wiadomo, a jak będzie wiadomo, to co dalej? Na sąd?
No to oni pani pokierują, no jeżeli się tym pani zajmują, no to zrobią to trzeba, tak? Jeżeli dowiedzą się od Euronetu, na czyje, na czyje to poszło konto, jeżeli da się to ustalić, no to dowiedzą się, tak?
Mhm.
Albo będą patrzeć na monitoring, kto tam stał w drugim bankomacie, no zobaczą, no będą działać, no.
Mhm. No, no tak, oni powiedzieli, że monitoring to wszystko.
I wie pani co, jeszcze bym tak się zabezpieczył, jeszcze bym, wie pani co, numer PESEL zastrzeżył. Jak pani mówi, że uważa, że pani dane gdzieś się krążą, to ja bym pani jeszcze numer PESEL.
To już zrobiłam. Ja to zrobiłam i mi powiedzieli w banku, ta ja zastrzegła i w BIK też otrzymała, że nie mam kredytu na.
Tak. No to wie pani co, no już my więcej pani nie pomożemy, no. No bo to już jest, no i to jest wszystko. No, co najwyżej możemy panią jeszcze przestrzec, żeby jak do pani zadzwonią jakieś, ktoś, kto się podaje za radcę prawnego, tak? A za prawnika i powie, że namierzyli pani środki, tak?
Mhm.
No to żeby temu nie ufać.
Tak. Ja już, wie pan, nikomu nie ufam. Po prostu e, wcześniej o tym nigdzie nie słyszałam, ni w transporcie, ni w pracy, ni z dzieckiem na zajęciach, no nigdzie. A jak to się stało ze mną, no to, to wszystkie zaczynają mówić o tym.
Ale niech pani zobaczy, niech pani zobaczy, bo pani mówi, że była pani co chwilę w banku i pytała się, czy tak się rzeczy mają, nie? Czy tak jest?
Tak, tak.
No to jak pani mówi, że tak nie jest, że to nieprawda, to dlaczego pani tak jednak pod wpływem presji, stresu uległa im?
No tak?
No, no widzi pani. Także wie pani, no tym pracownikom, tym osobiście, gdzie pani nie, no warto ufać. Jak pani mówią, znaczy, znaczy ogólnie jest taka, no teraz już po ptokach, tak? No ogólnie nikt nikomu nie każe niczego wypłacać, tak?
A, no tak. A może, a może tak być, że po prostu przed tym szóstego ja była w banku, w oddziale banku, e, potrzebowała potwierdzenia wpłaty z zeszłego roku. I pan, który mnie e, obsługiwał, bardzo długo coś tam klikał w internecie. No teoretycznie mógł on moje dane komuś, nie wiem, przekazać.
Wie pani co, ja nie mogę tego potwierdzić ani zaprzeczyć, nie? Bo nie wiem. Nie wiemy, co to mają za systemy, a banki też pani nie powiedzą.
Nie wiadomo jak to jest.
No nie powiedzą. Banki, banki, że oni wszystko...
Może pani co najwyżej, może pani, wie pani co, może pani co najwyżej, jak pani ma takie obawy, tak? Jak pani pamięta mniej więcej, kiedy to było, kiedy pani była w tym banku, tego tam listopada, to napisać do banku, że prosi pani w związku z tym, że została pani okradziona i że pani dane wypłynęły, że pani podejrzewa powiedzmy pracownika banku i pani żąda, żeby bank zobaczył, co się działo na monitorze pracownika, bo oni mają, bo oni mają nagrywane to wszystko.
No ja pamiętam.
Nie wiem, czy pani wie. To, co robi pracownik banku, na swoim komputerze się nagrywa.
No tak.
Więc jak on gdzieś coś kliknął, to oni mogą to zobaczyć. Więc niech pani napisze do, żądanie do swojego banku, że proszę o sprawdzenie tego i tego pracownika, czy też tego i tego pana, który mnie obsługiwał tego, tego dnia, tego, o tej o tej godzinie.
No bo,
Bo zostałam okradziona e, poprzez to, że moje dane wypłynęły.
no bo wcześniej w żadne linki nigdzie nie wchodziła, nic mi takie nie przychodziło, nigdzie nikt nie dzwonił i po prostu po tym banku od razu mi zadzwonili.
Niech sprawdzą.
No jakoś tak trochę, no.
Dlatego mówię, niech pani napisze takie żądanie, że prosi pani o weryfikację, tak? Że w związku z prowadzoną sprawą o, o oszukaństwo, tak, została pani okradziona, że dane pani wyciekły i prosi pani o sprawdzenie. Jeżeli pani ma takie podejrzenie, tak?
A tak, no jeszcze jedno takie, że inne, inne banki jakoś dzwonią, blokują, czy, czy to trzeba z tymi transakcjami coś robić, czy nie.
No to, no to ja bym tak zrobił, ja bym...
A mój bank nawet nie zadzwonił. Te mi kazali zmienić limit dzienny. Ja nigdzie wcześniej nie wypłacała gotówki. W ogóle. Jakoś tam raz coś tam dwa tysiące potrzebowała na mieszkanie, na orendu i tyle. A tak, no, tylko było tam na kasie rozliczone gdzieś tam sklep spożywczy, czy gdzieś tam odzieżowy w galerii jakiejś i tyle. Nigdzie nie korzystałam. Oni nie zadzwonili też. To nie wiem.
No, także, no, także no niestety pani nie, nie pomożemy, tylko mówię, do, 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 doradziłem to, co mogę powiedzieć, tak? Niech pani napisze do tego banku prośbę o sprawdzenie yy, tego, co robił ten pracownik banku, tak?
Ja rozumiem. Mhm.
Albo ewentualnie ruchy, ruchy związane z, z pani kontem, tak?
Rozumiem.
Bo pani podejrzewa, że to pracownik banku udostępnił pani dane, albo je skopiował.
Mhm.
Niech pani takie coś napisze i tyle. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No.
A dobra.
No i proszę na siebie uważać, tak?
A tak, to, to już tak. A mogę jeszcze zapytać, czy coś takiego jest w Polsce, jakieś, nie wiem, prawniki, które tym zajmują, nie wiem, jakieś firmy, które pomagają odzyskać te pieniądze, czy nie?
Ale od kogo pani chce uzyskać?
No jak, no jak będzie wiadomo te konto,
No to jak będzie wiadome, no to jak będzie wiadome, no to policja sama to zrobi. Prawnik pani niepotrzebny. Do niczego, naprawdę. Żaden.
czy, czyli wszystko policja sama zrobi?
No a jak?
No bo co, co chodzi o telefonach, o numerach, których oni do mnie dzwonili, to policja powiedzieli, że oni jest nieaktywni.
Wszystko, powiem tak, prawnik, inaczej, inaczej, ja pani powiem tak, no bo ten numer już nie istnieje. Yy, I w sumie dawno już nie istnieje.
Nie istnieje. Ja, ja wczoraj zadzwoniła, nawet do mnie śmiało się mieli odzwonić. Oni nadal oszukują na tych numerach ludzi.
No to też proszę to zgłosić. A mówiła pani o tym numerze?
No ja zgłosiła, tak, i podała te numery. No i prosiła pana prowadzącego, żeby zaprosił ten peeling, komu należy te numery i tak dalej. No, bo no tak uważam, że po tym peelingu, jak znajdzie ta lokacja, po tych numerach telefonu, no to można pojechać i ich złapać, nie?
No, wszystko można spróbować. Bo to też nie tak do końca, wie pani, bo to jest tak, że te numery... A pani do nich dzwoniła przez telefon czy przez WhatsApp?
Przez telefon.
No to, no to według mnie sprawa jest prosta, no. Znaczy prostsza niż się wydaje, o tak powiem. No. Dlatego proszę to zostawić policji i prawnik tu nic nie zrobi. Bo prawnik tak musi napisać do policji.
Mhm.
Prawnik to wie pani, co może panią reprezentować. Jakby pani, wie pani, jakby pani nie potrafiła pisać, nie?
No ja wiem.
Jakby pani nie wiedziała, co ma pani robić. A pani już wszystko zrobiła. Pani była na policji, zeznała, podała numery, podała okoliczności, podała dane, poinformowała bank.
No ja wszystko zrobiłam.
Także pani zrobiła wszystko i no to tyle.
No ja wiem, że, że prawniki po prostu zarabiają pieniądze na tym.
No i to tyle, więc pani prawnik żaden niepotrzebny, żaden.
Mhm. Dobra, ja bardzo dziękuję za tę informację.
Bo jeżeli, bo jak znajdą, bo jak go znajdą, to znajdą, tak?
Aha, rozumiem.
Także tego. Także bardzo mi przykro, że nie pomożemy, mogę tylko tyle powiedzieć, co powiedziałem.
Rozumiem. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego. Miłych świąt. Do widzenia.
No, dziękuję, do widzenia.
Każda łza to siła, każdy błąd to znak. Niech historia niesie, że oszust nie ma szans. Ramię w ramię stoimy, każdy z nas ma głos. Gdzie złudzenie pada, sprawiedliwość wchodzi wprost. Nie dla scamu, nie dla kłamstw. Świat usłyszy, prawda w nas. Razem silni, razem trwaj. Żaden oszust nas nie złamie.
Bo to my wygramy świat. Nie dla scamu. Nie dla scamu. Nie dla scamu.